Cześć, siemanko ludzie, nazywam się Alvarez i gram sobie dzisiaj w Unturned. Gierka podobna do Minecrafta, trochę nawet widać, mogę wam pokazać. Tak wygląda, mam już jakieś ubrania i itemy. Gram naprawdę całkiem sporo, żeby to ogarnąć. Tam mamy jakiegoś zombie, muszę go chyba ujebać. Całkiem gra jest całkiem trudna, ja mam tutaj już całkiem dobre itemki. Co to jest? Dressing. Nie mam miejsca, kurwa. Jest noc, jest trochę przejebanie. Jest trochę przejebanie, żeby właśnie jest noc, tam mamy zombie. A powybijałem. Stoi obok mojego samochodu. Gra jest naprawdę zajebista. Dobra, po co ja w ogóle jakoś szepczę? Przecież zombiaki mnie nie słyszą. A, czołga się! Uuu, bła, bła, łokieć, bła, łokieć, bła, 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 łokieć, bła, łokieć, a. Dobra, zabiłem go. A, idzie, idzie. Fuck, ile ich tu jest, ile ich tu jest, ile to jest. Ja się wypierdolę, ja się wypierdolę, ja się wypierdolę, ja się wypierdolę. Ja się... Dobra, czekamy w tym namiocie, aż będzie dzień. Czekajcie, zobaczymy, czy mamy coś tutaj. Mamy jakiś syropek. Nie, to jest zupa! Co ja gadam? Dobra, i tak, mamy tutaj takich 5 pasków na dole, nie wiem, jak to powiedzieć, paski, które... Pierwszy pasek pokazuje nam, ile mamy procent hapsów, czyli 46 w moim przypadku, ze 100. Głodu 38, kiedy dochodzi do 100%, automatycznie umieramy. 27 wody, czyli pragnienia. Kiedy dochodzi do 100, też umieramy. Zakażenia. Czekajcie, ja się tutaj obandażuję ofensywnie. Dobra. Bierzemy maczetkę. Czwarty, czyli właśnie jak mówiłem, zakażenie, czyli chyba jak nas uderzy zombie, to będziemy zakażeni lub zjemy jakieś zatrute jedzenie, czyli na przykład moldy carrot, moldy potato. Ej, to z nich wypadło? Ej, to coś z nich wypada? Coś z nich chyba wypada. Chyba wyszła jakaś nowa wersja tej gry, ja nawet o tym nie wiem. I to jest całkiem spoko, gra się ciągle rozwija, jest to gra beta. Jak mówiłem, są tutaj samochody, są tutaj różne pistolety, mam nawet jakiś pistolet chyba. Tak, ale nie mam naboi. Czy mam? Nie, nie mam właśnie. Ja klikam R, to nie chcę przeładować, bo nie mam naboi przy sobie. Na razie chyba nawet do tej gry nie mam modów, niby tutaj jakieś są naboje, ale nie wiem, ja w ogóle jeszcze testuję sam tą grę. Nie wiem, jak ona wygląda. Znam ją od Kusima, jest ona za darmo na Steama, więc pobierajcie póki jeszcze się da, bo już widzę, że tutaj można ją kupić Gold Account za 5 a dolarów, dolarów, dolarów. Jak one się zrespiły bez mojej wiedzy, kurwa!
No, można pobrać sobie za darmo tą grę. Myślę, że warto, jest naprawdę całkiem sympatyczna. Jest podobna właśnie do Minecrafta, już uzyskała wielu sympatyków właśnie dlatego, że jest podobna do Minecrafta grafiką i w ogóle. Tam się coś chyba dzieje, nie wiem, czy tam w ogóle, jakiś tam bob stoi, ale pamiętam, że ja ich wybijałem, one się chyba w nocy respią. Są tutaj różne miasta, są różne, nie wiem, itemy, naprawdę jest wiele, jak widać mogę sobie tym samochodzikiem jeździć. Mamy tutaj 9% fuela, mamy pokazane, ile jedziemy na godzinę. Jak jedziemy i przejdziemy zombiaka, to on oczywiście umrze, rozpada się, że tak powiem, na hita. Nie wiem, spróbuję znaleźć jakieś miasto. Myślę, że nie jest trudno znaleźć jakieś miasto w tej grze, bo tutaj wystarczy jechać po ścieżkach, żeby znaleźć właśnie jakieś site, czyli miasto. W ogóle mi się laguje teraz, bo renderuję odcinek i w ogóle mam mało miejsca na dysku C. No, jak widać, mamy tutaj takie miasto, które ja już w ogóle ogarnąłem, już nie powinno być tutaj zombiaków, ale są, bo przyszły nowe. Nie, nie byłem, a nie byłem w tym mieście, pamiętam. Chyba, że wyszła ta nowa wersja i po prostu wszystko się na nowo porespiło. Nie wiem, bo się nie pytałem, jest po prostu noc, może się porespiły. Możemy tutaj znaleźć takie coś jak łóżko, gdzie będziemy, jak umrzemy, to się zrespimy w miejscu docelowym, w którym chcemy, gdzie położymy to. To jest taki jakby śpiwór po prostu. Już widzę, tutaj trochę ogarnąłem PvP, bo na początku, kurwa, jak grałem, to mnie po prostu zabijały, jak chciały. Ale coś tam się chyba czołga, czy mi się wydawało? Wydawało mi się. No mam tutaj trochę przejebane, nie umiem w ogóle w to grać. W to trzeba naprawdę się nauczyć grać. Też da się tutaj budować budynki, mamy tutaj coś takiego jak X, czyli siekierka. I możemy sobie zajebiście budować. Oczywiście na tym łóżku nie da się spać, to trzeba wziąć, to jest jakby... Już się robi dzień, to jest jakby śpiwór właśnie. Schody tutaj zajebiście wyglądają, po prostu waliłby konia. Tutaj mamy jakieś portaczki, żeby ubrać. Oczywiście na początku rodzimy się nieubrani. Nasza postać właśnie... Wow, coś wywaliłem czy coś? Nie. Tak by nasza postać wygląda. Oczywiście ona jest goła cała, nic nie mamy, nic, po prostu nic nie mamy. Plecak, ubrania pobrałem właśnie z... Nie pobrałem, tylko no pobrałem w sumie właśnie stąd. Tutaj mamy jakieś ubrania, tutaj była pralnia. To jest po prostu taki chyba sandbox, ogólnie świat otwarty. Musimy przetrwać przed zombiakami, oni w dzień i tak żyją, więc jak przekimacie, musicie i tak uważać. Naprawdę zapraszam do pobrania, wpisujecie Unturned, tak się nazywa ta gra.
I po prostu wskakuje wam za darmo, pobieracie, testujecie, jeśli wam się podoba, możecie pobrać. Da się też po prostu grać multiplayer ze swoimi kolegami. Ja tworzyć serwera nie umiem. Jeśli chcecie stworzyć serwer, wchodzicie na kanał Minekusim, tam jest wszystko opisane, jak grać. Tam jest w ogóle poradnik, jak w ogóle w to grać. On tak, że tak powiem, promuje tą grę jak JJ Joker Minecrafta. Można tak to porównać, zaraz mnie zabije ten zombie. A! Fajna gierka, mówię wam, polecam. Ja myślałem, a kurde! Padnę, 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 padnę! No i się wyjebałem. No i jak widać, a patrz, coś mi zostało. No i tak będziemy wyglądać. Oczywiście można sobie skina ustawić jakoś, tam mordę można ustawić, możemy być murzynem. No mamy jakieś itemy, nawet nie wiem, czemu mi zostało jakieś... Ej, co to jest? A, to jest... No i zajebiście zmarnowałem rzecz. I mam latareczkę. Ale dobra, już żeby wam nie przedłużać, przetestujcie sami tą grę. Uczcie się sami w nią grać, bo ja się uczyłem sam grać w Minecrafta. I to są zajebiste wspomnienia, jak ja nie ogarniałem, a teraz kurwa, tak można powiedzieć, fajnie buduję. No w sumie ludzie powiedzieli, że fajnie buduję, więc spoko. Więc dobijamy pod tym odcineczkiem ile łapek? No też takie ofensywne 60, 50 będzie spoko. Więc siemanko ludzie, do zobaczenia w kolejnych tych wydaniach, mam nadzieję, tej gry. Mam nadzieję, że zobaczymy właśnie, nie? Więc siemaneczko i kurwa. No i siemaneczko.